Osiem kroków, które Państwa organizacja powinna podjąć, aby skutecznie, dobrze, niepapierowo tę regulację implementować do swojej działalności. Sugerowałbym, aby punktem wyjścia do rozpoczęcia jakichkolwiek prac było pochylenie się nad tym, czy rzeczywiście my pod N I S drugi podlegamy. Kwestia ta, w mojej opinii, jest najtrudniejsza w całym procesie. Punktem wyjścia powinno być określenie przez Państwa, czy prowadzą Państwo działalność w obszarze uznanym przez N I S czy też nasze U K S C za kluczowe lub ważne dla funkcjonowania gospodarki. Jeżeli tak, powinni Państwo postarać się określić, czy spełniają Państwo kryteria dotyczące wielkości, czy też skali prowadzonej działalności. Mam tutaj na myśli obroty lub bilans, który Państwo osiągają. Pozwolę sobie jedynie zasygnalizować, że mówiąc o pracownikach, nie mówimy stricte o osobach na umowę o pracę, ale również współpracujących z państwem na innych zasadach, a więc tych osobach, które współpracują z państwem na B dwa B czy na umowach zlecenia. Uważam, że cały proces powinien być odpowiednio udokumentowany, tak aby proces myślowy, który Państwo wykonali, został udokumentowany, aby móc do niego wrócić, aby móc go ewentualnie przedstawić, argumentując, dlaczego podlegamy lub dlaczego uważamy, że nie podlegamy. Jeżeli przebrniemy przez ten pierwszy, najważniejszy krok, możemy iść dalej. Uważam, że punktem wyjścia do wdrożenia N I S drugiego powinno być zidentyfikowanie osób na szczeblu zarządczym, które będą odpowiedzialne za nadzór nad wdrożeniem i funkcjonowaniem N I S u drugiego. Przypomnę, że U K S C wskazuje, że jeżeli takiej osoby nie ma, odpowiedzialny jest cały zarząd. Ja wiem, że w praktyce zarząd będzie chciał mieć od tego ludzi i wiem, że taką możliwość U K S C daje. To znaczy U K S C daje możliwość, aby część lub nawet wszystkie obowiązki zarządu w tym obszarze cedować na inne osoby z organizacji. Natomiast oczywiście to nie zdejmuje odpowiedzialności z członków zarządu. A więc to w ich interesie powinno być, aby wybrać ludzi kompetentnych, zdolnych do pokierowania tym projektem, procesem, projektem, przepraszam, procesem wówczas, gdy oddamy już do użytkowania, dzięki czemu oni będą mieli spokojną głowę.
Moja praktyczna rada jest taka, że wskazanie osób mających utrzymywać system zarządzania bezpieczeństwem informacji powinno nastąpić maksymalnie wcześnie. Przeprowadzą Państwo cały proces analityczny, być może audyt, być może analizę ryzyka, opracowanie dokumentacji, szkolenie, więc dobrze, żeby ta osoba, osoba mająca tym zarządzać na co dzień po zakończeniu projektu, była maksymalnie blisko prac od samego początku, żeby wiedziała, co z czego wynika, jakie funkcje pełnią pewne zapisy, jakie funkcje pełnią pewne działania. Gdy wsadzą Państwo tę osobę na koniec projektu, jej może być ciężko wyłapać się w tych regulacjach, w tej dokumentacji, w tej pracy do wykonania, która przed nią stanie. A jeżeli chodzi o osoby w cudzysłowie funkcyjne, mające być częścią systemu, w mojej opinii to mógłby być pełnomocnik zarządu, a więc właśnie ów ogarniacz, który pomaga zarządowi wdrożyć i utrzymać N I S. To powinna być osoba, czy raczej funkcja związana z zarządzaniem incydentami. To powinna być osoba odpowiedzialna za audyt lub audyty wewnętrzne i osoby, co najmniej dwie, jak stanowi U K S C, do kontaktu z innymi organizacjami, do wymiany informacji na gruncie NIS-a drugiego. W zależności od wielkości organizacji, sposobu jej rozproszenia i innych elementów, te funkcje mogą być łączone lub też mogą stanowić niezależne funkcje. Nie jestem w stanie tutaj Państwu podać jakiejś uniwersalnej zasady, niemniej sugerowałbym, aby one były pokryte w Państwa organizacjach. Siłą rzeczy, jeżeli reprezentujemy mniejszą organizację, pewne funkcje można łączyć. Natomiast organizacje duże, rozbudowane, myślę, że takiej możliwości nie mają. Dobrze, jeżeli pojawią się jakieś mechanizmy raportowania do najwyższego kierownictwa, jeżeli chodzi o status wdrażania NIS dwa, tak aby wykazać z jednej strony, że zarząd nad tym czuwa, a dwa, aby móc podjąć pewne działania, pewną inicjatywę, jeżeli projekt napotka trudności. Trzecią rzeczą, którą chciałbym Państwu zaproponować, jest identyfikacja kluczowych, korowych procesów biznesowych.
Proponowałbym, aby dokonali Państwo zmapowania, opracowania listy procesów biznesowych, które Państwo realizują. I to wcale nie brzmi, to wcale nie jest tak trudne, jak brzmi na pierwszy rzut ucha. To znaczy w Państwa organizacjach prawdopodobnie funkcjonuje już coś takiego jak rejestr czynności przetwarzania. Być może w Państwa organizacjach funkcjonuje coś takiego jak system zarządzania jakością. Być może mają Państwo księgę jakością, księgę jakości w ramach tego systemu. Być może po prostu mają Państwo mapę procesów, a jeżeli nie, no to odwołuję się do R C P. R C P, proszę Państwa, to nie jest wymóg formalny z samego RODO, tylko to jest próba pozwolenia Państwu zarządzać, w tym wypadku ochroną danych osobowych, ale w sposób procesowy. Co za tym idzie, jeżeli mają już Państwo zmapowane procesy na gruncie RODO, mogą Państwo na nie nałożyć kolejną warstwę pod tytułem N I S dwa. To, co jest szczególnie ważne, gdy już Państwo tę mapę, listę przynajmniej procesów mają, to tak zwany Business Impact Analysis, czyli ocena wpływu na działalność. Określenie, które z tych procesów, które Państwo zdefiniowali, są korowe, są najważniejsze dla Państwa biznesu. Zapewne intuicyjnie Państwo to wiedzą, natomiast sugerowałbym przeprowadzenie takiego procesu i jego udokumentowanie, tym bardziej, że o nim stanowią, stanowi załącznik do rozporządzenia Komisji Europejskiej, o którym wspominałem. Życzyłbym sobie, żeby Państwo dobrze opisali każdy proces, wejścia, działania, które Państwo w jego ramach realizują, wyjścia, czyli produkty, które są jego funkcją. Chciałbym, żeby Państwo zdefiniowali zasoby wykorzystywane do jego realizacji. To jest plik, gdzie dokonujemy mapowania procesów i zasobów. Jest to narzędzie użyteczne również na gruncie NIS-a drugiego. To znaczy, jeżeli poznają Państwo, zdefiniują procesy biznesowe, które realizują i podepną Państwo pod nie te procesy, które je obsługują, są Państwo w domu. Wykonali Państwo dużą część pracy. Oczywiście w pewien sposób upraszczam, świadomie, natomiast chciałbym Państwu pokazać, przy okazji jakich narzędzi można ten proces przeprowadzić i jak w łatwy sposób skorzystać z tego, co mają Państwo wypracowane już na gruncie RODO. Po co definiować kolejność działań realizowanych w procesie? Między innymi po to, aby poznać kolejność odtwarzania pewnych fragmentów procesu, pewnych działań w przypadku korzystania, skorzystania chociażby z backupu.
W sytuacji, czyli generalnie w sytuacji, kiedy muszą Państwo wykorzystać plany ciągłości działania opracowane przez siebie. On musi rozpocząć się we właściwym momencie, tak aby odtworzyć ten fragment procesu będący punktem wyjścia do całej reszty. Zdefiniowanie właściciela procesu, a na końcu dobrze byłoby mieć jakąś formę mapy owych procesów. To może być grafika, to może być nawet w pliku Excel. Widziałem takie mapy procesów w pliku Excel i w mojej opinii sprawdzają się dobrze. Kolejny, czwarty krok to mój konik. To jest najważniejsza rzecz na gruncie N I S-u drugiego, proszę mi wierzyć. Raz jeszcze podkreślę, N I S-a drugiego, N I S-u drugiego nie przykryją Państwo papierem. W tej regulacji chodzi o rzeczywiste bezpieczeństwo. Ustawodawca nie poprowadzi Państwa za rękę, nie wskaże precyzyjnie, jakie zabezpieczenia powinny być stosowane, bo i każda z Państwa organizacji jest inna. Jeżeli nie chcą Państwo wpisywać się w te statystyki, które przedstawiłem na gruncie RODO dotyczące kar finansowych, sugerowałbym temu działaniu poświęcić największą uwagę, czyli po prostu analizie ryzyka. Sugeruję przeprowadzić ją zgodnie z normą I S O dwadzieścia siedem tysięcy pięć, a więc zarządzanie ryzykiem w bezpieczeństwie informacji. Myślę, że wykonując analizę ryzyka w ten sposób, mogą ją Państwo skutecznie zmapować z analizą ryzyka na gruncie I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, a nawet z analizą ryzyka rodowską. One nie są tożsame. W pewnym momencie będą Państwo musieli w odrębny sposób spojrzeć na skutki dla osób i dla organizacji, ale sam przebieg procesu w dużej mierze może pozostać wspólny. Co Państwo muszą zrobić? Zidentyfikować zasoby, dla każdego z tych zasobów zidentyfikować zagrożenia, opisać zabezpieczenia, postarać się wskazać podatności, ocenić ryzyko na podstawie wyników analizy, przygotować plan postępowania z ryzykiem. Decyzję co do postępowania z ryzykiem, jak Państwo się słusznie domyślają, podejmuje nikt inny jak zarząd. To zarząd poprzez swoje przewodnictwo, poprzez swoje zaangażowanie i świadomą decyzję, bo temu służy analiza ryzyka, wskazuje, potwierdza, które działania z tych rekomendowanych przez zespół odpowiedzialny za przeprowadzenie analizy ryzyka będą wdrażane. Natomiast odpowie-, osoba odpowiedzialna w imieniu zarządu za zarządzanie całym projektem uważam, że powinna trzymać terminy realizacji tych rekomendacji w garści, to znaczy powinna pilnować, czy są one realizowane.
Dalej. Procedury. Tutaj najmniej się zmieniło, jeżeli chodzi o kwietniowy i obecny październikowy projekt ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa. Zmiana zaszła w pierwszym bulecie dokumentacji normatywnej, to znaczy nie ma już tutaj bezpośrednio odwołania do systemu zarządzania bezpieczeństwem I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden plus ciągłości działania I S O dwadzieścia dwa trzysta jeden. Jest ogólna informacja na temat systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Natomiast tak jak wskazałem, i tak zapewne odwołają się Państwo do normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Teoretycznie pozostaje możliwość, żeby implementowali Państwo te zalecenia jedynie w aspekcie infrastruktury I T obsługującej korowe procesy biznesowe, natomiast zaznaczam, że jest to jedynie możliwość teoretyczna. Dlaczego? Z chęcią wyjaśnię. Zakładam, że nie będą Państwo budować dwóch procedur związanych z nadawaniem uprawnień dla systemów nisowskich i pozostałych. Zakładam, że nie będą mieli Państwo dwóch wersji systemu antywirusowego dla infrastruktury nisowskiej i pozostałej. To samo będzie dotyczyć E D R-a, to, może, to samo może dotyczyć threat huntingu, to samo prawdopodobnie będzie dotyczyć szkoleń i pozostałych elementów, które muszą Państwo wziąć pod uwagę, dostosowując swoje środowisko I T. Co chcę przez to powiedzieć? Chcę przez to powiedzieć, że siłą rzeczy to wdrożenie będzie szersze niż tylko i wyłącznie systemy obsługujące N I S dwa. Czy to źle? W mojej opinii nie. Chociażby z tego powodu, że państwa infrastruktura I T stanowi pewien system i wcale nie jest powiedziane, że nie może dojść do eskalacji, jakiegoś włamania, nie wiem, kryptolokera z infrastruktury nieobjętej teoretycznie systemem N I S dwa na ten objęty. Uważam, że szerokie spojrzenie na ten problem i implementowanie zasad wynikających z N I S dwa w całej organizacji jest jak najbardziej zasadne. To, co Państwo widzą teraz przed sobą, to jest wykaz procedur niezbędnych, udokumentowanych na bazie I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden wersja dwa tysiące dwadzieścia trzy plus dwadzieścia dwa trzysta jeden, a więc ciągłość działania. Nie twierdzę, że wszystkie z tych procedur muszą Państwo posiadać. Dopuszczam możliwość pewnych wyłączeń, szczególnie jeżeli nie stosują Państwo określonej technologii. Niemniej jest to punkt wyjścia do zdefiniowania przez Państwa tego, co w systemie zarządzania bezpieczeństwem informacji dla systemów I T powinni Państwo mieć. Docelowo powinni Państwo osiągnąć stan taki.
Czyli Państwa dokumentacja normatywna powinna obejmować opis procedur związanych z bezpieczeństwem informacji, ciągłością działania. Mogą sobie to Państwo pogrupować tak, jak sugeruje to obecna rewizja normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, a więc kontrole organizacyjne, ludzie, kontrole technologiczne, kontrole fizyczne. Do tego powinni Państwo posiadać dokumentację techniczną I T, wykorzystywanego do świadczenia usług i dokumentację wynikającą ze specy-, wynikającą ze specyfiki usług świadczonych w sek-, świadczonych w sektorze, w którym Państwo działają, funkcjonują. A do tego proszę pamiętać o tak zwanej dokumentacji operacyjnej, a więc wszelkim dowodom potwierdzającym, że realizują Państwo przyjęte u siebie procedury. To jest element szalenie istotny i zwracam na to uwagę. Dokumentacja to nie jest opis, to nie jest lista życzeń, to nie jest koncert życzeń, to nie jest to, co byśmy chcieli lub jak fajnie, abyśmy realizowali procedury, tylko dokumentacja to jest opis stanu faktycznego. Opisują Państwo to, co Państwo mają, te narzędzia, z których Państwo korzystają i procedury w takim kształcie, w jakim one funkcjonują obecnie. Natomiast to jest jedna strona medalu. Drugą stroną medalu jest to, aby posiadali Państwo dowody, raporty, logi systemowe, cokolwiek, co potwierdzi, że w rzeczywistości realizują Państwo procedury przyjęte przez siebie. Także ściągnięcie procedur z sieci i ich bezrefleksyjne przyjęcie nie uda się. Szkolenie pracowników. Większość incydentów, duża część incydentów jest spowodowana przez człowieka. To wszyscy wiemy. Natomiast pewne statystyki ze Stanów Zjednoczonych wskazują, że większości ataków terrorystycznych dało się uniknąć dzięki sygnałowi od człowieka. I ja lubię te statystyki, również na gruncie swojej pracy, czyli bezpieczeństwa informacji, ciągłości działania, ochrony danych osobowych. Jeżeli dobrze zidentyfikują Państwo potrzeby szkoleniowe pracowników, jeżeli zrobią Państwo ciekawe szkolenie, jeżeli ono nie będzie teoretyczne i rozprawiało o obowiązkach Ministerstwa Cyfryzacji na gruncie N I S dwa, to są Państwo w stanie przekazać tym pracownikom naprawdę praktyczną i użyteczną wiedzę. Są Państwo w stanie sprawić, że będą znali swoje obowiązki na gruncie N I S dwa i będą je realizować. Oczywiście cały proces powinien być udokumentowany, Oczywiście cały proces powinien być oceniony, jeżeli chodzi o jego efektywność. Tutaj raz jeszcze przypomnę, że szkolenia dla zarządu są obowiązkowe na gruncie N I S dwa. Raz w roku zarząd takie szkolenia powinien przejść. To samo rekomenduję, jeżeli chodzi o szkolenie personelu. Odwołam się tutaj do decyzji prezesa Łoda dotyczącej burmistrza miasta, gminy i miasta W, gdzie wątek szkoleń został podniesiony. Szkolenie z RODO w roku dwa tysiące osiemnastym, tylko szkolenie z RODO w dwa tysiące osiemnastym nie jest uznawane przez prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych za wystarczający środek organizacyjny ochrony danych osobowych. Szkolenia powinny mieć charakter cykliczny. Uważam, że ten sam wniosek można przenieść na grunt N I S dwa. Ostatni krok, jednak nie najmniej ważny, to jest formalne przyjęcie i uruchomienie systemu bezpieczeństwa informacji na gruncie N I S dwa. Dokumenty powinny być formalnie zatwierdzone przez uprawnione do tego osoby. Sugerowałbym politykę bezpieczeństwa przyjąć uchwałą zarządu, natomiast dać pewien luz decyzyjny osobom mającym tę dokumentacją zarządzać. Na przy-, dla przykładu może być to dyrektor I T. Co mam na myśli, mówiąc luz decyzyjny? Chciałbym, aby on miał kompetencje bez każdorazowej uchwały zarządu, zmiany, korekty, modyfikacji procedur operacyjnych w zakresie I T. Procedury mają czemuś służyć, to też powinny być dostępne dla personelu państwa organizacji. Gdzie to państwo zrobią? Czy w intranecie, czy w jakimś systemie zarządzania dokumentami, czy na SharePoincie, to jest rzecz wtórna. W każdym razie personel powinien mieć do nich dostęp. Poddaję pod rozwagę, czy nie zrobić z nich swoistego skrótu, czegoś na kształt regulaminu, tak aby personel w jednym miejscu miał omówione wszystkie najważniejsze, a dotyczące go dokumenty. Zwracam też uwagę, że nie cała treść dokumentacji musi być podana do wiadomości wszystkim pracownikom. Dla przykładu kwestie dotyczące zarządzania kopiami bezpieczeństwa, planów ciągłości działania powinny być znane tylko tym osobom, które z tymi dokumentami, z tymi procedurami mają pracować. Inaczej może to przynieść skutek odwrotny do zamierzonego, to znaczy obniży poziom bezpieczeństwa zamiast go podnieść. I to wszystko. Mają Państwo wdrożone N I S dwa.